No i teraz żeśmy przejechali pięćdziesiąt kilometrów z naszej, z naszej drogi szerokości też pewnie ze czterdziestu kilometrów. I tutaj zaraz się znowu wbijemy koło drzewka za drzewkiem na asfaltówkę. Tak więc to powiem wam, przygoda fajna. Fajnie jak jest tak super płasko, bo jak wjeżdżamy na taką tarkę, to strasznie trzęsie i trzeba jechać wolno, bo chce łeb urwać. A tu jak są takie super płaskie części tej, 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 tej drogi, no nie wiem jak to nazwać, to się zapiernicza tak jak, tak jak się lubi. A jak wjedziecie na tą tarkę, to Jezu, plomby chcą powypadać. I chcę dociągnąć już tutaj z moją relacją zza okna do tej asfaltówki, do której wjazd jest z każdej strony, jak widzę. O, przed nami dzisiaj Marecki, kolejne drzewo. Tu już. No. Ostatnio paróweczka hrabiego Barykenta. Coś nam stuka też w podwoziu, niestety, ale to od samego początku. Przy pierwszym zjeździe żeśmy na reduktorze coś takiego wyczuli i tu już żeśmy dojechali, jedziemy do tego miasta. Zobaczmy, czy tam nic nie jedzie. Tu widzę, że luz. Prawa wolna.
Można?
No. Czekaj, stań za Mareckim, może ustalimy na tym. Chyba trzeba podjechać do miasta, żeby złapać trochę G S M a i ustalić, gdzie będziemy jechać i szukać. Postanowiliśmy poszukać lampy do Toyoty, żeby nam się bezpiecznie jeździło. Jest tu poważny zakład, ale wysłał nas dalej, bo oni tu chyba na razie są specjalistami w rozmontowywaniu, a ci za ścianą będą specjalistami w montowaniu. Uważaj, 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 niech Marecki wjedzie, bo on jest w gorącej wodzie kąpany. A tak to będziemy jeszcze potrzebowali drzwi i okna. Możemy tego na naszej ekskursji nie ogarnąć. Z lampą sobie poradzimy, ale drzwi, okno i tylnia klapa będzie kłopot. Ale zaczynamy poszukiwania. I gościu powiedział, że na... powinniśmy tam dostać tą lampę. U niego nie ma.
O, Lexus z czterolitrowym kurwa silnikiem.
Hej, ty miałeś takiego? Czy nowszego, nie?
Nie, znaczy nowszego, ale to jest zarąbisty silnik w tym człowieku, to jest...
Tak, bierzemy?
Kurwa, e, tam drugi Lexus. Ja pierdolę, tylko to same silniki to są warte po, po trzydzieści tysięcy złotych. Trzy U Z-y.
To są dostępne, Przemysław. No i tu jest.
Tam jest jakiś ten też, widzisz?
To tak wyglądają warsztaty, żebyście też wiedzieli, jak będziecie mieli jakiś problem z samochodami, żebyście nie oczekiwali, e, przynajmniej na takiej prowincji, jak my jesteśmy, bo, bo pewnie tu jest, jest faktory z czymś.
Nie tu? Nie tu.
E, a na, na prowincji to wygląda, no, no tak jak wygląda, sami sobie widzicie, bo to jednak jest wideo, a nie opowiadanie. O, i tu są Castrol Service, to myślę, że dadzą radę.
Polisi none.
Gdzie? Ustalałem, bo patrzyliśmy, że tutaj się dzieją jakieś rzeczy i myślałem, że już dzisiaj jest normalny dzień, bo według naszego kalendarza to jest sobota, ale pytaliśmy tu panów, co nam powiedzieli, że dwieście kilometrów stąd to może ogarniemy. Najgorzej, że nie ma nigdzie lin, to jest kłopot. Pojechać na pustynię bez liny to jest śmierć Wenecji. Zakopiemy się i będzie słabo. E, tak więc liny nie mają i nie wiedzą, uwaga, nie, nie wiedzą, gdzie są liny. E, lampa jest dwieście kilometrów stąd teoretycznie do ogarnięcia. Ale najważniejsza by była lina, bo byśmy chcieli jeszcze sobie na pustynię pojechać, bo i tak na powrocie ewentualnie możemy tam wtedy wjeżdżać i szukać tej lampy. A teraz jeździć bez lampy, bo to nam nie przeszkadza, bo w nocy w ogóle nie jeździmy. No ale tu się jeszcze pobujamy trochę po, po lokalnych warsztatach w tej miejscowości, ale nie spodziewam się jakichś... No niby wolna, patrz, pootwierane te wszystkie biznesy, nie? Tu też jest jakiś serwis, tu jest oponiarski, tutaj jest metalowy zakład.
O, może jest fishing boat.
Fishing boat? Marecki znalazł?
Nie, ale może być.
Popatrz też w te lusterka, nie?
Naprawa. Co, lusterka patrzę. Patrzę, patrzę.
Żebyśmy się gdzieś... Tu jeszcze są jakieś zakłady, które się specjalizują. Jakby linę chociaż ogarnął, to by sobie na pustynię pojechał i tyle. Chłopakom się uaktywniło palenie e, tytoniu, a tutaj jakoś reglamentowane jest. Nie we wszystkich sklepach jest, nie we wszystkich sklepach jest ten tytoń. Tutaj ma być jakiś podobno znamienity hipermarket,
Shisha center.
w którym się nabędzie papierosy. A, ale tu są takie chyba te szisze, czy też inne rzeczy, a nie wiem, czy zwykłe będą.
No, Marlboro.
Dobry.
To Marlboro? Marlboro?
A chcecie taką szczotę do czyszczenia sziszy?
Cash? Cash only, only cash i...
Kart.
Tak. No.
A tutaj te fajki modne są, widzicie? Co sobie Marecki kupiłeś?
No jest.
Tu widzę, że są sprzedawcy gazu wystawieni w pomarańczowych samochodzikach. Można sobie gaz nabyć drogą kupna i te nowe budynki to już tak ładniej wyglądają, te co robią. No widać, że kraj się rozwija. No tylko jeszcze chwila ta, to, na to rozwijanie potrzebna jest. Niestety. Szczególnie na jakichś takich prowincjach, no bo tak jak żeśmy byli w stolicy, to to wszystko wyglądało bardzo zachęcająco. No my mamy też z tyłu pęknięty zderzak, jak się okazuje, ale on już był pęknięty, bo widać, że jest taśma na gada, tylko trochę bardziej go teraz ruszyło z racji tego, że żeśmy z nim zagarniali piasek.
Chodź, Marek, to będę bierzesz.
Widzę, że już coraz więcej kupujecie.
No, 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 no. And uh,
Najpierw się rozpoczynało od jednej paczki, teraz już po trzynaście.
the same. The, the same out?
Yy, czy ty się chcesz...
Chcę was oduczyć palenia. Chcę was, chcę was napiętnować publicznie przed ludźmi, żeby was motywowali do tego, żebyście rzucili nałóg.
Nie palę, no wrócę, nie będę palił.
Tutaj jeszcze patrzymy, jak wyglądają lokalne biznesy. To mimo wszystko, że jest wolne, to dużo ich tutaj pracuje. Tu widzę, że jest wystawka meblowa dostępna. Żeśmy wjechali trochę w głąb osiedla, żeby tak zobaczyć, jak to wygląda, jak sobie ludzie tu mieszkają. No to jak widzicie, prowincja jeszcze, jeszcze ma troszkę do nadrobienia. A, <laughs> jak mi to Kassandra napisała, niezła Kambodża. Nie wiem, jak sytuacja wygląda w Kambodży, ale no tutaj jest tak, jak jest. No wszystko potrzeba troszkę czasu, żeby się dostosować. Nie wiem czemu, że te, ci ludzie tak, tak gruz wszędzie, są te kamienie porozrzucane. Że mógłby sobie chłop to wysprzątać, żeby to jakoś wyglądało. A tu mur jest, a pod murem wszędzie żwir, gruz, nie wiadomo co. Dlatego mówię, że jeździmy po żwirowni, bo gdzie by się człowiek nie ruszył, to wolne. Jest dużo gruzu, ale widzę też dużo e, Hindusów, Pakistańczyków, co ciekawe. I może oni dlatego dzisiaj pracują, bo być może ci lokalni Omańczycy nie pracują. No jak widzicie, Ramadan, to co już powtarzam, nie przyjeżdżajcie w Ramadan. Wszystko pozamykane aż do zachodu słońca. Tak więc trudności ze, z, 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 z użyciem kuchni lokalnej, ze sprawdzeniem kuchni lokalnej, no bo są restauranty, które będą otwarte, ale no dzisiaj może się prześpimy po prostu w hotelu, to jeszcze jakąś kuchnię lokalną stestujemy, bo ta ostatnia smakowała mi naprawdę bardzo. No i tutaj takie są nieoczywiste spotkania na trasie. Wielbłądy sobie podróżują, ale stresują się, nie lubią się do samochodów. Przemysław ich wystrasza. Każdy wielbłąd tu ma swojego właściciela, to nie ma tak, że one są bezpańskie. Że tutaj mogą wypływać te nasze reklamówki z Biedronki i słomki z maka plastikowe. Tak mi się wydaje. Zakładamy, że te opony, butelki i inne pierty to tutaj do tej Zatoki Arabskiej przypłynęły z Afryki. Jeszcze jedna ryba? I tutaj ryby są, ale one chyba zostały, bo jest tak zwany odpływ aktualnie. Stąd te zapachy w nocy dochodzą z plaży. Tu kolejna ryba z długim ogonem, która nie zdążyła na czas wrócić do swojego naturalnego środowiska i okazało się, że na wodzie, na tym, na ziemi bez wody nie jest w stanie przeżyć. Tak to wygląda, żebyście mieli pogląd. Tam jest jakieś fajne coś z palmami ogrodzone, a reszta pioch, gruz. Wjeżdżamy w taką okolicę jakiejś wioski rybackiej.
Była,
Tam było.
była informacja, że jest stacja benzynowa, ale wydaje mi się, że to będzie tylko dla takich łodzi, bo tutaj coś, był taki targ. O, proszę bardzo, same łodzie. I to raczej są takie łodzie, które rybackie, które zarabiają na siebie. I ta stacja, która tam jest, to nie wiem, czy będzie też dla samochodów. Mamy dwadzieścia kilometrów jechać znowu pustynią. To dobrze by było zatankować. Jest? Welcome. Jest dziewięćdziesiąt pięć. Tam możesz też jechać do tego drugiego. Chyba że on jest zamknięty, bo jest przykryty jakimś gównem. Czy on tylko jest... Tylko czy tu jest jakiś kierownik od tego? Chyba jest. dwa trzydzieści dziewięć i sobie chcemy dolać troszkę, żeby nie było lipy, że na pustyni nam zabraknie ee, paliwa. Bo to by było złe. I nie wiem, czy przejedziemy tam bez liny i bez tych wszystkich rzeczy, których się nie da tutaj kupić. Dlatego lepiej mieć pełny zbiornik niż nie mieć pełnego zbiornika. A tu sytuacja wygląda tak, że jest cała masa tych łódek zaparkowanych. Cały czas czuć jakiś delikatny wiatr i wiem, że on będzie psuł to ujęcie niestety. Tam żeśmy znaleźli, że jest taki jakiś resort, bo dzisiaj chcieliśmy się umyć w hotelu, raz na jakiś czas skorzystać z dobrodziejstw. No i dojazd jest w takich okolicznościach przyrody, że tu jest... Ee, o, tam jest już pustynia, a tutaj mamy wodę. Jedziemy sobie plażą i mamy nadzieję się nie zakopać tutaj. Ale widzę, że nie, nie jest tak łatwo. A po lewej jest bardziej twarde czy bardziej miękkie?
Tu, tu potem tym.
No.
Wiesz co?
Lepiej nie próbować, nie?
Gdzie Marek ciągnie, to nie będę się, wiesz, wygłupiał.
W takim żeśmy miejscu wylądowali. Pewnie to są jacyś właściciele tego tematu, ale nie wiem. Sugar Dunes Resort. Wygląda ładnie. Na jeden dzień odpoczynku. Uh, ty sami tu jesteśmy. I tu widać, okazuje się, że jest tak europejsko. Jest bar, w którym nie ma nic do picia. Jest bilardownia. To już jest tak przygotowane jak pod turystę z Europy. Telewizor widzę, że jeszcze nawet nie odpakowany z folii. Kilka baterii rozrzuconych. No jest potencjał w tym kraju, kogo trzeba, że tak powiem, wyciągnąć. Widzę, że tu są jakieś zdjęcia i tutaj te Sugar Dunes, czyli ten biały piach mamy za, za płotem. Bardzo elegancki. Bardzo elegancko. Taka sytuacja na froncie jest i wygląda to całkiem spoko. No właśnie mi się wydaje, bo mieliśmy jeszcze placki, bułki i wszystko, a i nie ma nic.
Kieruj kamerę tu w prawą stronę, potem będziemy brali haracz.
Za tych zaba- zabawiaczy.
Tylko ile weźmiemy?
I po dwa szyby są, że tak powiem, baseny termalne, ale nie ma zbyt wielu chętnych do używania. A tam jest molo w Sopocie.
Idziemy na molo w Sopocie.
Tak, chodźmy.
O Jezu, jak to jest miło się umyć.
Ej, myślicie, że tu później jest woda albo wcześniej?
Po deszczu jest woda, tu jest tak.
Nie, mi się wydaje, że to może być taki...
Brodzik, ale wszędzie niby taki kurnia super, hiper ośrodek, a tu wszędzie taki paździerz. Na każdym kroku jakaś niedoróbka, coś taśmą przyklejone, kafelki jakieś popękane. I nie mają internetu, to jest w ogóle ciekawostka. Są specjalne zardzewiałe huśtawki z epoki. I tu jeszcze jest molo. Plus trochę gruzu i paździerzu tu. O Jezu, jaki ten piasek niemiły. Jest i koniec mola. Wieje. Można tu ładować na banie, bo tu jest osiemnaście metrów od brzegu. Tam pływają ptaki, a tu jest nasz. Tutaj nie ma nic przez osiemset kilometrów, a tam przez tysiąc. A tu jest coś takiego. Nieprawdopodobne. Tutaj widok na ośrodek z poziomu budki obserwacyjnej. Jak widać na plażę. W Ramadan tu widzę, że przemysł turystyczny cierpi, bo turystów zagranicznych brak i lokalnych dla odmiany też przez miesiąc nie ma. Współczuję hotelarzom. Chociaż może dla nich to jest zimno, oni teraz na wakacje nie jeżdżą. Tylko dla nas jest ciepło.
Ktoś tam siedzi na wydmie.
Proszę bardzo, jacuzzi i sauna jest dostępna. Szybki trochę zapiaszczone, ale można wejść do środka. A, widzisz, tu jest wentylacja naturalna i nie jest sobie tak gorąco, jakby się wydawało.
Dobrze, że jest sam.
Można wieczorem rozpalić. Widok też jest dostępny z drugiej strony. I nawet są jakieś dwie osoby, które nie chodzą w, w hijabach. Tak więc można by powiedzieć, że na pewno nie tutejsze. No, są tu pewne niedociągnięcia, ale jakby się nauczyli je wyeliminować, to powiem szczerze, że byłoby to fajne miejsce. Jak ktoś przyjeżdża, czy lubi do dużej piaskownicy z bąbelkami i mieć all inclusive. Przemysław, ale teraz jest iluminacja, którą można podziwiać, patrzeć na... A to chyba jest ten ee, sułtan. Sułtan Omanu. Na tych zdjęciach.
A tu kto, jego syn?
Tutaj to nie wiem, czy jest sułtan. Tutaj to może są jacyś właściciele, bo to chyba nie sułtan. Bo wiem, że jakiś jeden zmarł ostatnimi czasy, sułtan, i jest jego młodszy. Tutaj to nie wiadomo, kto to jest.
O widzisz, tu są starsi, potem u góry młodszy i po prawej młodsza.
Tamtego to z Wikipedii wy, wygooglowałem na tronie, że to jest. Tak? Wiki, wy, wy... Aktualny sułtan, który tutaj dyspozycję wydaje. Tu jest aktualny sułtan z Miedzianej Góry. Ze złamaną ręką. To nam się ma zacząć o dziewiętnastej trzydzieści. Jest kilka osób tutaj głodnych. Myślę, że jak nie będzie o... O, specjalnie zrobili te takie talerze z tego, żeby nie można było walić w stół talerzami. Przemyśleli to sobie. Spróbuj ty walić w stół, żeby przynieśli żarcie. Nie zadziała, bo to jest ze ściery zrobione. Zobaczymy, co dzisiaj wpadnie nam. Po pięć szekli, kurnia, ten obiad. Jaka dzisiaj jest wyżerka? Jest sałata. Zaglądaj, bo ja mam tylko jedną rękę.
Ryba.
Ryba, ryba, ryba nie po grecku. Coś. Pachnie.
Krewetki. Warzywa.
Warzywa. O, tu chyba to wołowina.
Tak, wołowina.
I tu ryż.
Ryż.
No, bardzo ładnie.
Znaleźliście rybę?
Tu gdzieś, tu chyba. Dzisiaj omańska wyżerka. Ryż z tak zwaną wołowiną, bo tutaj nie wołowiny to nie można. Z przyprawą curry, ale wołowina nie najwyższych lotów. Tamto, co żeśmy jedli w tej knajpie, było dużo lepsze. No ale dobra, jest. Jeszcze zupniak Stasiu polecał, że jest super. Hmm, taki trochę jak grochowa.
Hmm?
Ale zupełnie nie jestem w stanie określić nazwy tej zupy. Pierwszy raz coś w życiu takiego jem. Bardzo zielona, powinna ci smakować.
Tak?
No.
Chyba pójdę.
Bezmięsna, nie?
Bez mięsa na sto procent.
No.
Dzisiaj warunki nieco lepsze spania. Wyspałem się, ale kurnia, powiem szczerze, że bardziej spuchnięta ta ręka niż wczoraj. Nie wiem zupełnie, o co tu chodzi. Jest też śniadanie dla tych, którzy mogą jeść śniadania.
I jajecznica taka,
Szakszuka?
O, tak,
o.
O, szakszuka fajna, serki fajne.
wchodzę w to.
Śniadanie lepsze niż kolacja, szczerze. Zamiast tej wołowiny wolałbym chyba to. Super, ja sobie biorę tylko wodę. No, takie bym zjadł. Strasznie ścięta ta szakszuka, nie? Powinna być taka bardziej wodnista.
Tak jak w tym pierwszym hotelu.
No, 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 no.
Wtedy była dobra.
Tak, tak, tak. No więc mam nadzieję, że na Wyspie Żółwia coś dzisiaj upolujemy. Jeszcze na prognozę na najbliższe dni. Generalnie chyba kurtka przeciwdeszczowa mi się nie przyda, którą ze sobą targam. Ale Kassandra powiedziała, że ona nic nie waży, weź na wszelki wypadek. No to wziąłem. Hotel hotelem, wszystko niby ładnie, pięknie, ale kawka rano ze własnej kuchenki, nie ma nic lepszego.
Pokażę wam, jaką Marecki pije. Taką. Blended with cardamom. O, czuć, czuć ten kardamon, nie? Trochę inny zapach. Właśnie mówię, co z czym ta kawa jest, że ona taki ma?
Ty, a ty szafa, nie pijesz kawy? Przecież pijesz kawę już.
Ale ja piję z mlekiem, ja to piję okazjonalnie, nie tak, że muszę pić kawę, bo ona mi jest do niczego niepotrzebna, tylko piję ją dla smaczku i dla sześciu łyżeczek cukru.
Możemy zająć Niemcom mleko.
Yy, aneksja mleka.
Aneks, anektować.
Za ten, za, za aneksję Czech się teraz odwdzięczymy. Dużo Niemców. Tutaj w zasadzie wszyscy, co w tym hotelu są, to tu widzę niemiecki turysta podróżuje do Omanu. Chyba też się nie spodziewali, że jest Ramadan. A przypuszczam, jak nie było tego Ramadanu, to by to było pełno, bo oni też nie mogą, czy nie, nie wiem, czy nie mogą, no ale nie podróżują, nie ma żadnych takich przyjemności. To jest taki wielki post, tak jak u nas. Tylko u nas wielki post to, to chyba nie tak działa, bo się już wszyscy przyzwyczaili, że, że coś tam jest, ale nic tak naprawdę nie ma, a tutaj jest powszechne.